Chodzi o wspólne dobro, to żeby mieszkańcy też czuli, że jest taka potrzeba. Widzą to, że jest nabrudzone, że jest, że jest po prostu nieporządek, że są śmieci w parkach, w lasach i stąd też, żeby chcemy ich zaangażować, a zaangażować nie tylko przez media społecznościowe. Będziemy także rozwieszali plakaty na klatkach i zaczniemy jakby od tego osiedla, od okolicznych osiedli, po to, żeby zmobilizować jak największą grupę, żeby widzieli mieszkańcy, że jest taka opcja, że jest taka możliwość, że ktoś się tym zajmuje, że można przystąpić i można własnymi rękami pomóc właśnie w czyszczeniu Zielonej Góry, parku, lasu, wszystkiego to, co nas otacza, bo to jest wspólne dobro, żeby to naprawdę żyło nam się po prostu lepiej w kraju, żebyśmy nie musieli patrzeć na te śmieci, nie wiem, choćby, nie wiem, jakieś stare e, klopy, stare, nie wiem, e, butelki powyrzucane wszędzie tam, gdzie, gdzie tylko jesteśmy, gdzie egzystujemy. Dla mnie też jakby dziwne jest coś takiego, że idę w parku nowo zrewitalizowanym, ten park ma niecały rok czasu, wchodzę w miejsca takie troszkę mniej uczęszczane, a tam są różnego rodzaju odpady, nie wiem, zderzaki, ktoś musiał to przynieść. Zastanawiam się, jak taka osoba funkcjonuje, że ona gdzieś to ciągnie za sobą ten zderzak, wyrzuca go gdzieś do parku, jakieś stare butelki.
Będziemy po prostu sprzątać i będziemy też zwracać uwagę na to, kto wyrzuca te śmieci, bo będziemy także patrolować tereny zielone i będziemy też zachęcać, edukować i zachęcać do tego, że jeżeli jesteśmy świadkami takiego zdarzenia, że ktoś po prostu śmieci, żeby po prostu y, informować y, odpowiednie służby. Dzisiaj y, rozpoczynamy o wszystkich szczegółach, y, uruchomiliśmy już y, y, konto na popularnym serwisie społecznościowym i tam będzie też dzisiaj taki konkurs. Kto polubi i udostępni właśnie tą stronę, będzie można takie oto koszulki wygrać w tym konkursie. Natomiast zachęcamy do włączania się.